Siemanko, dzisiaj ciąg dalszy demontażu pozostałości po fancoilach. Pojechałem na lokalny skup złomu, sprzedałem te wymienniki ciepła aluminiowe z miedzianymi rurkami. Powiem Wam, że spodziewałem się troszeczkę lepszej ceny. Na Metaleo 17 zł 10 groszy za kilogram. Miałem 45,6 kg, po 12,50 niestety u mnie na złomie. No ale też nie ma co narzekać, 570 zł wpadło. No a teraz tak, tą miedziuchę to już mam rozdłubaną, mosiądz to do pochlastania. No i zabiorę się za te 8 silników. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A ja Was zapraszam na film. No i dobra, ten temat mam zamknięty. Teraz czas zobaczyć, co się kryje w takim silniczku. Jeszcze nie miałem okazji demontować.
Zakończyłem walkę z tymi fancoilami, więc przyszedł czas podsumowania. Złom stalowy wcześniej wywiozłem 140 kg po 80 groszy za 112 zł w sumie. Policzę tak, jak dostałem resztę stali po 80 groszy. Troszeczkę się tu jeszcze nazbierało. Większość oczywiście z silników. No i dobra. 24 kg 584 gramy za 19,67. Dodajemy do poprzedniego wyniku. Aluminium. W tym woreczku mam same cienkie aluminium z wentylatorów. 4 kg 600, aluminium mix po 6, 20, 28,52. Aluminium odlew.
2 kg 570, odlewik jest po 7 zł 10 groszy, czyli do puli wskakuje 18,25. Było też troszkę kabelków. Kilogram 322 po 5 zł 6,61. Mosiądz żółty po 21,50. Staruję sobie pojemniczki. 4 kg 270 gramów, 91,81. Do podsumowania też trzeba dodać te chłodnice aluminiowo-miedziane. Miałem ich 45 kg 600 gramów. Po 12,50 niestety, 570 zł. No, różnica między skupem a Metaleo jest bardzo duża w tym przypadku. Na Metaleo po 17,10. No ale trudno, sprzedałem jak sprzedałem, nie ma co narzekać. No i teraz pozostaje najcenniejsze, czyli miedziucha. Przerzucę ją sobie od razu w torebkę. Miedziuszka w miksie 33,70. Starujemy i zobaczmy, co to się udało z tego wydłubać.
6 kg 768 gramów za 228 zł i 8 groszy. Powiem Wam, że to był bardzo fajny strzał. Takie 8 fancoili no przyniosło całkiem niezłą gotówkę. Niestety wątpię, aby mi się w przyszłości taka porcyjka trafiła, ale nigdy nic nie wiadomo. Zabawy trochę było, w sumie w zasadzie to trochę ciężkiej pracy, ale opłacało się. A ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!